Spędzam czas w swoim mieszkaniu i pierwszy raz od kiedy jestem mamą, jestem sama.
Normalnie wyrabiałem, żeby cię nie skłamać, jakieś trzysta pięćdziesiąt godzin w miesiącu. No, to teraz wyrabiam jakieś czterysta pięćdziesiąt.
Nam z siostrą mija już trzeci tydzień, odkąd jesteś zamknięty w domu. I nie możesz absolutnie nigdzie wyjść. Nie możesz się z nimi zobaczyć. To, yy, czasami po prostu mogą podjechać pod nasz dom i się przez okno przywitać.